Hej siemanko, ja jestem FURRII. To jest część druga tego, co tu się odwalało z tym oszustwem całym. Na policję, tak jak mówiłem, zadzwoniłem. Zaraz powinni być. Na odcinku była załadowana 60, ale 60 już ściągłem, a zapakowałem tą 30 magiczną. Bo serio? Bo dziwne, jak ona się tu nagle pojawiła. O, są.
Witam.
Witam.
Już panie, już wysiadam.
Panie, kierunek wyłącz.
Opa. Gdzie? Wyłączony.
No nie, tu na
U mnie nie ma.
Nie, wsiądź i wyjedź. O, dobra.
Opa.
No, teraz się nie świeci.
Okej. I pan mówi o tej 30, to tu jakiś do pana z oszust miał, czy złodziej? Tak to pan zgłaszał?
Znaczy, sytuacja wyglądała tak, ja panu powiem, jak to wyglądało. Miał wczoraj, nie, dzisiaj nawet, sorry, przepraszam.
Mhm.
Dzisiaj miał do mnie przyjechać ten, co szkody zlicza, nie? Z różnego rzeczoznawca, ubezpieczeń, nie?
No, wiem, wiem. No.
Przyjechał do mnie na pole, co mnie zdziwiło, trawę kosił. Pisał mi na telefonie, że do mnie zadzwoni. Nic nie dzwonił, przyjechał na łąkę, nie? Nie dość, że się jeździł jak pijak albo jaki, czy Bóg wie co.
Mhm.
Mało co z nim nie zginąłem. No i co? Próbował mi wmówić, że żadnej... Ma pan tu papiery, jeśli chodzi o ubezpieczenie od 60, zaraz panu mówię.
Okej. No to pan... Dał pan te papiery?
No proszę.
Okej, okej, to już sobie dam na blachę tutaj. Tak, Ursus C360.
No tak, a on gadał, że niby 30, nie? A jak... Co do tej 30?
No.
Ja mu dawałem do ręki kopię. Bo ja też wiem, jacy są ludzie. I ja panu powiem, jak to wygląda.
No.
Wychodzimy z domu.
Mhm.
Dosłownie tu, w tym miejscu, pojawiła się znikąd 30.
No. O kurwa, to jakby ktoś tam podrzucił albo coś, nie wiem.
No coś takiego, nie?
Jakby ktoś przyjechał, podrzucił ją, jak państwo było w środku i...
Bo nie wiem, nie wiem. Ja, bo jeśli chodzi o samo gospodarstwo, no to tak.
Nie wiem, też nie wiem.
Ja je wylicytowałem.
Aha.
No i co, na starcie no był ten Deutz-Fahr, no i taka owa 60.
Tu.
No, a ona ma rejestrację? Zarejestrowana? Zarejestrowana powinna być.
To ja.
E, S, I, a pan papiery panu dałem.
No to jest jeszcze na starych blachach, nie? Bo nie mogłem przerejestrować na nowe.
A ja panu dałem. Gdzie pan jest? O, pan ma tego, pan dałem dokumenty.
No. A tu są...
To chodź pan.
Niech pan tu se zobaczy. Tego już mogłem przerejestrować na swoje, nie?
No, widzę. Pan, daj te pan dokumenty od niej.
Ja pan... Nie zabierałem panu. Na samochodzie pan zostawił.
A. Opa, bierzemy.
Bo dzień kiedy wylicytowałem, nie?
I czytamy.
Od razu tu...
Panie, chodź tu pan. O, chodź tu pan.
Hmm?
A, widzicie pan rejestrację na tym? Na papierze?
No.
Na papierku. I czytam. I pan sprawdza, czy dobrze. E,
No.
S,
No.
I, G, S, 26.
No. No. Tak.
To dobra rejestracja, to ciągnik jest dobrze zarejestrowany, wszystko jest.
Bo jeśli chodzi o samo ubezpieczenie, no to jak wylicytowałem to gospodarstwo, to od razu tu przyjechałem popatrzeć na papiery, jeśli chodzi o wszystkie ubezpieczenia i tak dalej.
Ubezpieczony jest. No. Mhm.
No to
Widać, że ona jest ubezpieczona, bo papier nie może być.
tak, ona jest ubezpieczona, tylko że
Korektoratu nie ma żadnego, temu wszystko jest dobrze. A teraz pytanie, co z tamtym ciągnikiem?
no tak, bo to samo ubezpieczenie, mogę powiedzieć?
A gdzie ma pan od tego ciągnika?
W domu.
Ubezpieczenia?
W domu.
A dałby pan zalecić? Daj, czekaj pan. Zrobię sobie zdjęcie. F, E, T, F 08. No, chodź.
Zapraszam, zapraszam.
Idę.
Tu na wierzchu jest oryginał, jeśli chodzi o to, co panu dałem, nie?
Okej. O, niech pan zejdzie ze stołu. Niech pan zejdzie.
60, a tu są na wierzchu Deutz-Fahra.
Chodź się przybliżę. Tak, to Deutz-Fahr też jest ubezpieczony dobrze. Oba są dobrze.
Tylko że tamtego no nie mogłem w tej 60, kabel z niej.
No, wiem, blachy się już nie dało z rocznikowo. To panie, nie wiem, ja jak pan...
Ja panu coś powiem, bo ten cały ubezpieczyciel, czy jak to oni się tam nazywają, nie?
No. No, ubezpieczenia, ubezpieczyciel.
Przyjechał od razu z lawetą. Ja tak teraz patrzę, nie? Niech pan sobie tu zobaczy.
No.
Nie?
EHJ 3. O kurwa.
I teraz se pan zobacz na 30.
Ale panie, panu się upiekło i to bardzo.
Czemu?
Ten gościu od tych rejestracji jest poszukiwany już dobre 2 lata.
O proszę, a tak to
Za oszustwa na paręnaście milionów złotych.
O, tu pan jest.
Tu jestem, tu jestem.
Powiem panu, w którą stronę skręcał, bo to wyglądało tak, bo ogólnie 30 nie była na przyczepce, nie?
Tak.
Tylko 60.
No.
Tyle, żeby już nie robić żadnych tam zamieszań i tak dalej, no to po prostu swoją ściągłem, a zaciągłem 30, nie?
O.
Bo to jest wciągłem.
Aha.
No to co? To wcześniej była 60, no to ten próbował mi z tą 60 pojechać, nie?
I dobrze, że pan... Panie... Nie wiem, ja mam to od pana zabrać, czy posłać tu panu jakiegoś nawet lub coś.
Panie, bierz to pan w pizdu, bo ja nie wiem, czy to jest kradzione, czy nie.
To jest kradzione, bo dwóch tablic identycznych nie mogłoby być. To musi być tak kradzione, tylko tablice podmienione.
No właśnie.
Panie, ja się obrócę, pan mi to zapnie i pan pojedzie ze mną na komisariat.
No dobra.
Wtedy. I wtedy, czy pan ma auto?
Nie mam. Panie... A dobra, ma pan, tak. Tak.
Mam, to pan, to by pan ze mną pojechał i by pan wszystko tam powiedział na komisariacie, co i jak było.
Panie, to pan też dostał SMS-a?
Ja?
No.
Nie.
Bo ja dostałem SMS-a ze straży, a straży nie jestem.
A to nie dostałem żadnego.
Gdzieś się pali, nie? Dobra. Elektryka, hydraulika, wszystko.
No, to. Panie, pozamykaj sobie pan dom lub coś.
Pies jest, pilnuje, więc spokojnie.
A bramę pan zamyka, czy nie?
No zamknę. Pies jest stary, emerytowany pies z policji, więc... A nie. <laughs> O, nie tu? O.
O, jest pan już. Siedzi pan?
Siedzę.
Siedzę.
Jak pan myśli, długo to potrwa, żeby to wszystko ogarnąć?
Do roku czasu możliwe nawet jak...
W sensie mi chodzi z tym, co pan wiezie.
Też do roku. Wszystko do rok czasu trzeba, do roku czasu trzeba czekać.
W sensie mi bardziej chodzi o to, ile ja będę tam siedzieć. Na komisariacie.
A.
<laughs>
A, to panu o to chodzi. A, to tak do 3 godzin. Może szybciej.
Nie wiem.
Albo pan nagrywa, czy jak?
No, nagrywam. Mogę jakby co to wyciąć.
O, to mógłby pan tam na komisariacie nagrywać i tego?
No dobra.
Mógłbym poprosić?
Dobra. To daleko jeszcze czy?
No już dojeżdżamy.
A dobra, to ja wyłączam nagranie. Jeden. No dobra. Jesteśmy już po tych wszystkich zeznaniach i tak dalej, jak to wyglądało. Nagrania dałem. Wszystko jest jak na widelcu, jak dla nich, więc oby go złapali.
I chyba coś tam się będzie należeć za znalezienie takiego opryszka.
No ja to już będzie trzeba z tym głównymi gadać, komendantami.
To niech tam pan pogada.
No, spróbuję coś załatwić. To panie, ja pana zostawiam. Jak co, proszę, tak jak tam pan chyba podawali ten numer telefonu tam do nich.
No, tak.
To jak co tu dzwonić?
No dobra, a ja przedzwonię tam do swojego tego. Do tej firmy całej.
No to do widzenia.
Do widzenia. Dobra. Dzwonimy do tej całej firmy, się pytać, o co chodzi z tym wszystkim. Dobra. Dzwonimy. O, numer. Może jeszcze dzisiaj kogoś przyślą.
Halo, halo, witam.
Witam, proszę pana. Ja w takiej sprawie,
No.
że ostatnio miał do mnie przyjechać ubezpieczyciel w sprawie maszyny.
Mhm.
Wie pan coś na ten temat?
Niezbyt.
Bo ja u państwa mam w zasadzie wszystko, co mam <laughs> ubezpieczone, co posiadam, wszystkie maszyny, budynki ubezpieczyłem u państwa. I teraz pytanie.
Aha.
I ostatnio do mnie przyjechał gość, mówił, że niby jest od was,
No.
ale ja pamiętam,
A to my od was jeszcze nikogo nie posyłaliśmy.
no właśnie, bo ja pamiętam,
My byliśmy dogadani. Będzie jechał, to będzie dzwonił.
no właśnie, a on, no,
To będziemy dzwonić do pana, jak będziemy do pana wyjeżdżać. Ja tam miałem chyba jechać nawet prywatnie bodajże.
no, i co
A u pana jeszcze nie byłem, bo miałem jechać dopiero później, jako nie do tygodnia miałem u pana być.
dobra,
Bo wypadły nam pilne sprawy tam i tego, no.
a wie pan może kiedy tak, halo, halo, to wie pan
Halo? Halo, tak słucham? No.
to wie pan może kiedy pan przyjedzie, czy, bo tak, no,
Do tego tygodnia będę.
wie pan, jedna maszyna tylko do działająca, no to trochę tak, a za ubezpieczenie na, wie pan jak to w rolnictwie chyba, nie?
Ale no, Wiem, ale nie damy rady w wcześniejszym czasie. To maksymalnie pan musi nam dać tydzień, żebyśmy mogli ogarnąć to, co mamy ogarnięte, bo mamy na pieńku tak dużo roboty i tego. I nie damy rady przyjechać już wcześniej. Tydzień czasu pan musi nam dać.
Dobra, to taka tylko rada. Sprawdźcie swoich pracowników.
Tylko my do pana nikogo nie wysłaliśmy.
No dobra.
Nas to tylko 5 na tą wieś i wszyscy byli. Wszyscy pojechaliśmy w jedno miejsce. Bo my jesteśmy u tego, nie wiem, czy pan zna na krajów Łasinki taka wieś.
No dobra. To... No kojarzę. Co tam się odwaliło?
No i ten PGR taki jest sam wielki.
No.
To ubezpieczone było wszystko i pożar się stał. Popaliło połowę maszyn, budynki i pojechaliśmy w piątkę to ubezpieczać. Jako tam pojechaliśmy w piątkę oceniać szkody i temu do nikogo nie byliśmy, nikogo.
A, dobra.
Temu nie wiem, jak to na lub coś, to nie wiem, bo my byliśmy wszyscy zajęci w PGR-ze.
Wszystko jasne. Dobra, to jak nie ludzi, to swoje, nie wiem, tam serwery, to wszystko, bo gościu się dowiedział, że miałem maszynę ubezpieczoną u was, nie? Więc tak, taka rada. Wszystkie te swoje serwery, akta, nie akta, papierki, księgi wieczyste, czy chuj wie, co wy tam macie.
Okej. To ja do pana się jeszcze odezwę w najbliższym czasie, jak tam będę jechał.
Dobra, dzięki, do widzenia.
Do widzenia.
No i wszystko jasne. W sensie jasne było już od samego początku. Ale dobra, jedziemy kończyć tamtą łąkę. No i co? Jedziemy. Jedziemy na łąkę. Jestem na tym gospodarstwie zaledwie parę dni, tygodni. A takie jaja się odwalają. Ja nie wiem, czy ja mam jakiegoś pecha, czy co. Naprawdę. Może się uda w dzisiejszym odcinku dokończyć tamtą łąkę. I się po prostu...
Zrobi to, co zostało. Bo naprawdę przydałoby się to zrobić. I prawdopodobnie gościu dalej tam jest. Uj, <clears throat> nie to. Co, ja wałka nie zaczepiłem? No faktycznie. Ło, w tą stronę. O. O. I jedziemy. No, nie tak głupio mówiłem. Zapomniałem przez te parę godzin. <clears throat> Okazało się, że to w miarę szybko poszło na tym komisariacie. No i mam nadzieję, że coś tam dadzą za odkrycie go, tego całego poszukiwanego typa. Jak się nazywa, się nie dowiedziałem. Nie chcieli mi zdradzić. No ale co? Nie będę się narzucać. Tajne przez poufne. To niech jest tajne przez poufne.
No by się już więcej nic nie odwaliło. Naprawdę. Ja tej łąki dzisiaj naprawdę nie skoszę. Ty, to nie był ten gościu? Podobne auto. Ty, to on. Dziwne. No ale nie będę się wtreniał. Dziwne. No i co? Powiedziałem im, jakim samochodem jeździ. Jeździł. Dalej jeździ. Chyba. Bo to chyba był on.
Mam nadzieję, że szybko zrobię. Co parę pokosów zrobili tu? Dziwne. Nie ma chłopa. Może i dobrze. Gorzej jak pojechał do mnie na chatę. To się zobaczy. Jak skończę. Jedyne co można pamiętać to... Widzimy się, jak skończę to kosić. Dobra. Dokończyłem ten kawałek. Będę was już tak aż nie zanudzać. No i jedziemy na gospodarkę. No i co? Dzisiaj pewnie już nic i tak nie zdążę. Więc długo w następnym odcinku może... No nie no, będę musiał dokończyć tą łąkę w końcu, bo ja się wkurzę. Naprawdę, jak nie będę trochę wymuszony. No co? Powoli dojeżdżamy do gospodarstwa. Ciekawe, czy gospodarka jest cała, czy nie. Nic nie jedzie. Jadę od razu odstawić tą kosiarkę.
No i dostałem paralizator dla obrony własnej od policjantów. O, dobra, tak się po prostu. Dobra. Więc jakby ten gostek znowu przyszedł, to mam w obronie własnej. Więc jest dobrze. Bo jak jest faktycznie tak aż tak poszukiwany, no to dobrze by było, żeby właśnie coś tam dali. To kto? Czekajcie. Daj mi chwilę. Dajcie mi chwilę. Ja tylko coś zrobię. Nie będzie. I tu jakiś typek wjeżdżać na posesję.
Witam.
Dobry panie.
Pan chyba mnie poznaje.
Poznaję.
I panie, wysiadaj z tego ciągnika, bo nie będziemy tak już gadać. Albo pan rzuca wniosek z policji, albo i będziemy sobie inaczej gadać.
Panie, chodź no, chodź no pan, chodź, chodź, chodź no pan tu. Chodź no.
O ty kurwa.
Nie. Z czym pan walczysz? Z zębami? Czy z ciągnikiem?
Chłopaki do baseballa. I co inaczej będziemy gadać.
A? Baseball kontra paralizator.
Jo. Chodź panie tu. Jeb w mordę. Opa, do auta.
Panie, dostajesz paralizatorem.
A pan z kija do baseballa.
Ja się szybciej szybciej się poskładam po baseballu niż ty po wstrząsie elektrycznym. I takie, po drugie, mam taki. No. A teraz, panie, wypierdzielaj z mojej gospodarki. Albo... Gdzie? No, panie. Tak to się bawić nie będziemy.
Dobra.
O ty panie.
Na dzisiaj to koniec. Za chwilę policja będzie. Do zobaczenia w następnej części.